Fundacja Akademia Antykorupcyjna chciałaby Państwu przedstawić dzisiaj nowy projekt. Zadanie publiczne Aktywne Społeczeństwo Obywatelskie sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich NOWEFIO na lata 2021-2030. Głównym celem projektu jest zwiększenie zaangażowania obywateli w życiu publicznym poprzez poprawę samoorganizacji w zakresie zgłaszania zauważonych nieprawidłowości w Polsce. Czas trwania projektu to jest 1 listopada 2023 do 31 października 2025 roku. Nasze główne zadania projektowe skupiają się na, po pierwsze, przeprowadzeniu 20 szkoleń, webinariów w zakresie wzorcowych systemowych rozwiązań dotyczących właściwego funkcjonowania sygnalistów. Szkolenia te prowadzone są w całym okresie. W 2023 roku przeprowadzimy jedno szkolenie, w 2024 roku również jedno, natomiast cała główna działalność szkoleniowa, z 18 szkoleń, zaplanowano na rok 2025. Zapraszamy do współpracy administrację publiczną, jednostki samorządu terytorialnego, podmioty prywatne, organizacje zrzeszające podmioty gospodarcze, ośrodki akademickie, uczelnie, a także krajowe i zagraniczne organizacje pozarządowe oraz wszystkie osoby zainteresowane monitorowaniem działalności sfery publicznej i prywatnej do zgłaszania na info@akademiaantykorupcyjna.pl swojego udziału w szkoleniach, webinariach. Liczba miejsc jest ograniczona. Drugim zadaniem to jest nagranie 3 filmów edukacyjnych dotyczących różnych aspektów funkcjonowania sygnalistów. Mamy również zaplanowane opracowanie 10 spotów informacyjnych oraz broszury informacyjnej projektu. Jednym z głównych zadań jest również przygotowanie i obsługa 4 kanałów zgłoszeniowych dla sygnalistów. Rozpoczynamy od 1 stycznia 2024 roku i będziemy to zadanie kończyli 30 czerwca 2025 roku. Przygotujemy 4 kanały zgłoszeniowe. Kanał mailowy, kanał telefoniczny, tradycyjna poczta listowna, czy też będziemy organizowali spotkania bezpośrednie z osobami, które mają informacje o nieprawidłowościach i chcą je do nas zgłosić.
Również w projekcie mamy zaplanowane działania badawcze. Przeprowadzimy badania ankietowe dotyczące sygnalistów w ponad 300 różnego rodzaju podmiotach. To zadanie mamy zaplanowane na początek 2025 roku. Po przeprowadzonych badaniach przygotujemy publikację, opracowanie prezentujące wyniki przeprowadzonych badań dotyczących sygnalistów. W ramach rozwoju instytucjonalnego przygotujemy 15 materiałów promocyjnych. Na zakończenie projektu zostanie przygotowany raport ewaluacyjny, przesłany do 25 najważniejszych podmiotów sfery publicznej. Zapraszamy wszystkich do współpracy. Szczegółowe informacje udzielamy również za pośrednictwem infolinii informacyjnej, telefon 22 298 54 45. Zapraszamy do współpracy. Bieżące informacje będą również zamieszczane w mediach społecznościowych, a informacja podsumowująca osiągnięte rezultaty będzie również przygotowana w języku angielskim i udostępniona za pośrednictwem Międzynarodowej Sieci Organizacji Antykorupcyjnych UNCAC Coalition. Sieć ta skupia ponad 350 organizacji antykorupcyjnych w 100 krajach. Zapraszamy wszystkie zainteresowane podmioty do zgłaszania na info@akademiaantykorupcyjna.pl chęci współpracy w zakresie planowanych działań projektowych. Zapraszamy do bezpośredniego kontaktu na e-mail info@akademiaantykorupcyjna.pl, na naszą stronę internetową www.akademiaantykorupcyjna.pl lub też do bezpośredniego kontaktu telefonicznego. Dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do współpracy.